Helena Bechlerowa. Śniadanie zajączka. Niósł zajączek szaraczek liść kapusty. Wielki, okrągły był ten liść. Zajączek cieszył się bardzo. Będę miał pyszne śniadanie. Wtem usłyszał cichutki pisk. To wróbelek, czyk, czyk. Leżał pod krzaczkiem, jakiś zły chłopak uderzył go kamieniem. Zajączku, daj mi pić, prosił Czyk, czyk. Nie myślał, namyślał się, myślał się zajączek. Skoczył do rzeczki i w kapuścianym liściu przyniósł wody. Napoił Czyk-Czyrka. No teraz jem śniadanie, do domu już niedaleko, cieszył się zajączek i poszedł. Ale w tej chwili lunął deszcz. Nie zatrzymasz mnie, deszczu, nie boję się ciebie, myśli szaraczek. Znowu zawołał cichutko. Zajączku, ratuj! To ostatni spóźniony motyl jesienny leżał w trawie. Jak mi deszcz zmoczył skrzydełka, nie frunę dalej, skarżył się biedaczek. Chodź pod parasol, powiedział zajączek i rozpiął kapuściany liść nad motylkiem. I nawet sam się jeszcze pod nim zmieścił. Deszcz był krótki, podziękował motylek zajączkowi i frunął. Szaraczek zabrał liść. Teraz pobiegnę prosto do domu. Ledwie skręcił nad rzekę, zobaczył myszkę w wodzie. Trzymała się cienkiej gałązeczki, ale woda spychała ją w dół. Utonie myszka, krzyknął zajączek przestraszony. Nie namyślał się długo. Zepchnął swój liść na wodę. Masz łódeczkę, ratuj się. Zdyszana myszka wdrapała się na łódeczkę, dopłynęła do brzegu. Ach, jaki dobry jesteś, szaraczku! Szaraczek pomógł myszce wejść na wysoki brzeg, a tymczasem liść popłynął, porwała go rzeka. Wyglądał z daleka jak zielona, okrągła łódeczka. Ech, uciekło mi śniadanie, krzyknął zajączek. Myszka się zmartwiła. To przeze mnie. Czekaj, mam w domu ziarenka, ale ziarenek pewnie nie lubisz. Hmm, mruknął zajączek, bo nie chciał powiedzieć, że wolałby co innego. Myszka wzięła zajączka pod łapkę. Chodź, pokażę ci ogródek. Przechodziłam koło niego rano. Kapusty tam głowa przy głowie. Najesz się dosyta.